I teraz trzeba wejść na górę i zanieść to wszystko.
A, wejść na górę. To poczekaj, ja to może najpierw wniosę.
No.
Daj to.
Ja sama. Dawaj mi grabie, jak grabiami będę się opierała.
No ale nie wejdziesz sama!
Dobra, ja wejdę sama. Weszła.
Sport.
Może tobie ja rękę podam. To na co ty wszystko zabrał na raz? A, ty sprytniejszy ode mnie.
A co będziemy malować z tego?
No, tego żelaznego krzyżyka. Tylko musimy to trochę oczyścić.
Szczotką?
Szczotką to...
Dobra, tam ile tam, z kurzu trochę.
Nie, nie, to musowo mech zetrzeć. Musowo?
Nie mam mchu.
Ty weź tu miotłą może to obmieć.
Dobra.
O tamten, o tam, o ten. Patyki pozbieraj te. Pozbieraj patyki, żeby nie było patyk.
Się nadzieje tutaj.
Damian, z boku, co ty taki nieporadny jesteś.
Nie wyzywaj.
No, liście.
Może ja tu wskoczę w ogóle.
Tak.
Wskoczyć?
No to tutaj niekoniecznie wchodzić, bo tutaj patyki tak pozbierać możesz.
Dobra, wiesz co?
Bo jeszcze...
Nie chciałbym tu zginąć. Dobra, czemu ty właściwie ten krzyż tu czyścisz?
No to no Damian, jak to tu wygląda? Wciągam Damiana do krzyży, dlatego żeby on pamiętał, że to jest krzyż przez tatę postawiony. No a dziadek robił pomniki. Mnich zginął ze wschodu. No to mój tato postanowił, że no po nim nikt nie postawi tego krzyża. Postawił krzyż, napisał, że to on to zrobił i zaczęło do taty przyjeżdżać wiele ludzi zamawiać pomniki.
Reklama się udała.
Tak jakby, no może z góry było.
A może z góry?
Ja zaraz zobaczę, czy to w ogóle da się malować.
To zobacz.
O, ostrożnie, tylko trochę pędzel mocz.
Tak, tylko trochę.
No,
O, pięknie. Dobra, i z jakiej okazji się stawia te krzyże?
żeby wiodło się w życiu, jakieś nieszczęście, choroba to stawiali. No widzisz, o Mikołaja Chrzestny jechał na wojnę. No i postawił sobie ten obok krzyż, żeby powiodło się jemu i nie zginął na tej wojnie.
I nie zginął?
No nie, wrócił, on był, ja nie wiem, gdzie on był.
O, to działa.
Ja uczę jego, żeby on trochę pracował. Uczę takich prac, które ja robię, żeby wciągał się do tego. No jak tobie to podoba się, Damian? Troszkę tak inaczej, nie? Jak?
Ładnie.
Dawaj, położymy te pędzle, Damianku.
To już wsio?
No to co, znosimy? O, psasa.
Ty zejdziesz sama? Może cię złapię.
Nie, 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 nie rusz, nie rusz,
Złapię cię.
ja sama, ja mam ten pałkę. Pałkę mam i zejdę sama.
Dało się.
Nie każdy wierzy, że krzyż to jest naprawdę coś ważnego. To przychodzi z biegiem lat.